Siemaneczko, z tej strony Drift Brothersi. Ja jestem Fabian, jestem mistrzem klasy Street Drift Open, a jest ze mną mój brat Kajetan.
Siema, nazywam się Kajtek, jestem wicemistrzem Drift Open roku 2019, a w dzisiejszym odcinku odpowiemy na Wasze pytania, więc zapraszam do Q&A.
A zanim Q&A, to zapraszamy Was na 20-parosekundowe intro, które mamy dzięki Black Rave Media. Dzięki bardzo, Kuba, że je zrobiłeś, w którym dowiecie się troszeczkę mniej więcej, co będzie na naszym kanale. Miłego oglądania. No i dobra, mam nadzieję, że intro się podobało. Teraz zaczniemy od pytań z Instagrama. Pierwsze pytanie, Polakos69. Odpowiedz kto, gdzie i za ile to robił VR6, która jest u Kajtka oczywiście W46.
Czyli po pierwsze kto, czyli nasz niezawodny Turbolamik, gdzie Imielin, a za ile, to zapraszam Was do odcinka, w którym będę opowiadał mniej więcej o kosztach budowy takiego silnika.
Kolejne pytanie od Datsun Grand Xo. Nasze dream cary, jeżeli chodzi o samochód na co dzień. No to zaczynasz ty czy ja?
No ja mogę. Także moim dreamcarem od zawsze było dość niecodzienne połączenie, czyli BMW E30, najlepiej z body M3 i do tego poczwórny rotor na biturbie, taki, że generował około 1000 koni. Dla mnie bajka po prostu.
Dla mnie na daily wystarczyłoby BMW M2 Competition w moim pakiecie takim jakoś ładnie bym je ubrał w kolorze Nardo Grey mógłbym jeździć.
Gitarka.
Tomasz Sobiecki. To ja pierwszy zadam pytanie, kiedy razem z Kajetanem wbijecie na serwer SDT? Zacznę od tego pytania, bo to jest S-Drift Team, zapraszamy do nich na fanpage. To jest team, to jest sim racingowy team, w którym jeżdżę i biorę udział w zawodach Drift Corner Grand Prix, do którego Kajetan jest zaproszony, bo jak wiecie bądź nie wiecie, jeździmy też sim racingowo, trenujemy, no bo jak wiadomo sezonu nie ma, więc myślę, Tomek, że jak najszybciej.
Ja na pewno dołączę, jak przestanę lamić, bo jak na razie to się kończy moje jeżdżenie obijaniem się od bandy do bandy. Także tyle.
Ile samochodów miał Kajetan, zanim wszedł w zawodowy drift?
Nie, ja w zasadzie w zawodowy drift wszedłem od razu, praktycznie nie miałem wcześniej żadnego samochodu, bo byłem jednym z najmłodszych drifterów w Europie wtedy i nawet prawa jazdy nie posiadałem. Później tych samochodów troszeczkę się przewinęło, ale jak wchodziłem w zawodowy drift, to miałem tylko jedną poczciwą E30.
Od kiedy interesujemy się driftem? No to odpowiedź w ogóle cała historia driftingowa, całą Kajtka historię driftingową, jak to się wszystko zaczęło, zobaczycie u niego na kanale. Link pewnie będzie w opisie pod tym filmem. Ja myślę, żeby nagrać ogólnie taką historię, ale ja po skrócie powiem, że ja się urodziłem właściwie od wtedy, kiedy drifting w naszej rodzinie był, więc <laughs> ja się w tym wychowałem i to u mnie płynie w żyłach.
U mnie, że tak powiem, się zaczęło w ten sposób, że za każdym razem, czy to była motorynka, skuter, cross i cokolwiek, jak dupa uciekała, to po prostu był uśmiech na twarzy i tyle.
Nitro Girl 2006 zapytała się, czy może narysować nasze furki. Wchodziłem na jej profil przed Q&A i naprawdę rysunki są prześwietne, więc jeżeli tylko byś chciała, to byłoby nam niezmiernie miło.
Ja nie chcę nic mówić, ale też bym poprosił. Także <laughs>
Czemu w E30 nie ma chłodzenia w bagażniku, tak jak w większości drift carów? No i generalnie powiem tak, chłodnica w bagażniku według mnie to jest dużo lepszy pomysł, bo jest lepszy rozkład masy. No i wydaje mi się, że więcej miejsca też z przodu, troszeczkę lepiej to też według mnie wygląda i to jest trochę kwestia sporna, bo jak wiecie bądź nie wiecie, samochodami i ich setupem zarządzał nasz tata. Ja tu nie mam nic do gadania.
jeżeli chodzi o E30 Fabiana, to po prostu tak też była kupiona. A jeżeli chodzi o moje E46, to już jest na tyle trakcyjne, że dołożenie dodatkowej masy na tył auta spowodowałoby, że po prostu trzeba by było mieć z 1000 koni, żeby podnieść, że tak powiem, zapalić Westlake'a.
Zuzia, jak przygotowaliśmy samochody na sezon? Zaczynaj.
My na ten sezon w zasadzie przygotowany, no został przejrzany cały samochód. To na pewno spuszczony alkohol, żeby nie zardzewiał układ paliwowy. Nie poprawialiśmy nic w zasadzie, bo w zeszłym sezonie już tyle było poprawione, że nie trzeba było nic kombinować. Został wykonany nowy kolektor dzięki firmie TRS Racing i mamy, że tak powiem, nowe cyferki, nowy wykresik i dopiero będziemy testować, co to dało i co jeszcze będzie trzeba poprawić.
Zdjęcie wykresu możecie zobaczyć u Kajtka na fanpage'u, no i powiem Wam, że jest zadowalający w 100%.
No jest konkrecik. <laughs>
Tu jest takie trochę śmieszne pytanie dla nas, ale odpowiem, czy można od nas autograf. Myślę, że my nie jesteśmy na tyle medialnymi ludźmi. Do nas można śmiało pisać i cokolwiek, z chęcią udzielimy rady, jeżeli ktoś cokolwiek potrzebuje, albo popiszemy po prostu, bo jest kwarantanna i nam się nudzi.
Oczywiście, zawsze piona mile widziana, nie ma tutaj żadnego gwiazdorzenia.
I teraz kwestia sporna i pytanie, na które wiele ludzi czekało. Kto lepiej jeździ? Myślę, że nie nam jest to oceniać, tym bardziej, że nie w tej chwili, bo moje umiejętności jeszcze nie były na tyle widoczne, bo Kajetan jeździ w parach i on udowodnił, że jest kocurem w parach, a ja jeździłem pojedynczo, to póki co, no to można powiedzieć, że spokojnie Kajtek jeździ lepiej, bo ma z tym obycie, ale jak wejdę w pary, to też pokażę, że coś potrafię.
Fabian na pewno też pokaże, ja nie mówię, że jestem mistrzem, ja po prostu lubię to, co robię i lubię jeździć, ale patrzę, jak młody zaczyna i, że tak powiem, jego początki są dużo wyższe niż moje, także zobaczymy, co przyszłość pokaże.
Pytanie po angielsku, którego szczerze się troszeczkę nie spodziewałem. Where do you see yourself in 5 years?
Czyli gdzie widzisz się za 5 lat?
Zaczynaj, no.
Ja siebie za 5 lat najchętniej to bym widział w Formule Drift. No wiadomo, że na to potrzebny jest duży budżet, ale to jest takie moje małe marzenie.
A ja siebie za 5 lat widzę, to już będę już dorosły, więc widzę się za kierownicą jakiegoś Nissana S15 z potężnym 2JZ-em w Drift Masters Grand Prix. Kolejne pytanie. Jak stary się czuje i czy zdrowie dopisuje? <laughs> To dokładnie.
Czuję się dobrze.
O, tutaj fajne pytanie. Kiedy kolejna runda Drift Open i czy będziemy na niej? No to czy będziemy, to jest raczej pewne, bo samochody są wszystkie gotowe. Budżet na sezon jest nawet tak naprawdę teraz przez to, że pierwsze rundy uciekły, jest większy niż się na to tego spodziewaliśmy, więc będziemy na pewno. A kiedy? Kiedy sytuacja na to pozwoli, a nie zapowiada się na to.
Kiedy tylko sezon wystartuje, że tak powiem, już nie możemy się doczekać, bo jazda w komputerze to nie to samo, co jazda po normalnych trasach.
Dokładnie. Bary się pyta, po co klamka na shifterze, bo nie ogarniam. Tutaj wkleimy wam gdzieś zdjęcie, może niech tutaj będzie to zdjęcie mojego shiftera i u ciebie jest to samo chyba, z tego co wiem.
Nie, u mnie jest patent jak w Fiatach, no takie, no trzeba tak pociągnąć.
A, tak, racja. U mnie jest klamka i to jest proste zastosowanie. Po prostu w trakcie driftu, kiedy jest duże przeciążenie i zmieniamy bieg, nie chcemy wbić przez przypadek wstecznego albo coś. I tam jest taka blokada, którą jakby odblokowywujemy w czasie Kajetan podniesienia tego, nie wiem jak to nazwać, pierścienia, a ja w trakcie przyciśnięcia klamki i dopiero wtedy mogę wbić wsteczny bieg tak naprawdę.
Tak, właśnie fajne są te shiftery z tego względu, że można sobie wybrać, na których biegach jeździmy, czyli na przykład od jedynki do czwórki tylko i nigdy nie wbijemy piątki ani wstecznego, bo mamy właśnie tą blokadkę.
Jakimi furkami latamy bokiem aktualnie? No to powiedz o swoim samochodzie, tak pokrótce i później ja wspomnę coś tam.
No to aktualnie to latam Toyotą Suprą nową w komputerze, <laughs> a tak poza tym no to E46 silnikiem R32 i to jest moje jedyne auto póki co do latania bokiem.
A ja latam E30 z silnikiem M50. Bardzo lekkie, 450 koni, więc no odpycha się w miarę. <laughs>
Także dziękujemy Wam za obejrzenie tego Q&A. Ogólnie chcielibyśmy, żeby tych pytań przybywało coraz więcej, bo naprawdę fajne są te pytania, a my chcemy odpowiadać. Wiadomo, że teraz ciężko jest nagrać coś fajniejszego, bo no po prostu jesteśmy zamknięci w domach na kwarantannie i musimy nagrywać tutaj. Zapraszamy Was na nasze media społecznościowe. U mnie to jest Kajetan Grabarczyk Drifting i Instagram Kajetan Drifting.
W opisie wszystko.
U Fabiana to jest...
Fabian Grabarczyk, podłoga Drift na Instagramie, a na Facebooku od 26 kwietnia będzie Fabian Grabarczyk, 15-letni drifter. Jeszcze jest 14-letni, wina Facebooka, przepraszam. <laughs>
Także tyle od nas. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zapraszamy do subskrypcji, zostawienia łapki oraz komentarza na dole.
Łapeczki i zostawiajcie te komentarze i jeszcze raz właśnie tak jak Kajetan wspomniał o tych pytaniach, bo jak najwięcej, bo teraz jesteśmy troszeczkę uziemieni w domu, więc możemy wam nagrać nasze samochody, cokolwiek, co tam chcecie zobaczyć na tym kanale.
Tak, część pytań pominęliśmy, bo też chcemy mieć, że tak powiem, content na nasze osobiste, że tak powiem, kanały. Ale właśnie tam opowiemy troszeczkę szerzej, bo tutaj byśmy nie wyczerpali tego tematu wystarczająco. Także tyle od nas, trzymajcie się, cześć.
Yo! Dobra, ale teraz robimy raz i jest, dobra?
Tak, będzie.
Nie ruszaj się. Nie ruszaj się i cicho.
Ja tu jakiś filterek zarzucę jak coś. O, siema, siema, z tej strony Space On, elo, elo mordy, elo
Elo, elo, zakładaj welon, ktoś tam zshipował nas. Whip, Michelangelo. To ją trzeba wyciąć. Bo ją to jest tak, jakbyś już kończył film.
Nie, co, dobra, zobacz.
Ale to już jest git.
Zobacz, jest git jest. Dobra, i co dalej teraz, co dalej?
Spokojnie.